Drodzy Państwo, spotykamy się dzisiaj drugiego maja w Dzień Flagi w nieco innych okolicznościach. Zwykle w piękny majowy początek miesiąca spotykaliśmy się tutaj na placu przed starostwem w szerszej grupie i mieliśmy okazję wziąć udział w uroczystym podniesieniu i uczczeniu flagi państwowej, uczczeniu naszych biało-czerwonych barw. Ten drugiego maja w dwa tysiące dwudziestym roku będzie troszeczkę inny. Ze względu na epidemię koronawirusa przenosimy się do mediów społecznościowych, a uroczystość będzie skromna, ale jednak będzie, bo ważne jest, żeby również w takich okolicznościach jak pandemia pamiętać o biało-czerwonej. Te barwy łączyły nas od zawsze. Biel i czerwień towarzyszyła Polakom w różnych okolicznościach, i wojennych, i pokojowych, i w czasie przemian społecznych, w czasie przemian politycznych. Niech towarzyszą nam również w takich okolicznościach obecnych, w czasie walki z pandemią COVID dziewiętnaście. Patriotyzm tych dni musi być troszeczkę inny. Nie związany z walką, nie związany z poświęceniem, nie związany z ofiarą, ale w odpowiedzialności, w roztropności, w rozsądku, w tym, żebyśmy swoją postawą nie powodowali tego, że ktoś może ponieść szkodę. Ważne jest stosowanie przepisów, ważne jest noszenie maseczki, ważne jest zachowanie odległości, ważna jest dezynfekcja, ważne jest mycie rąk. To jest objaw solidarności. To jest objaw solidarności na dzień dzisiejszy, to jest objaw patriotyzmu, patriotyzmu pod biało-czerwonymi barwami. Zachęcam Państwa, żebyśmy ten dzień wyjątkowy, bo on pewnie przejdzie do historii, właśnie w ten sposób zapamiętali, że biało-czerwone barwy będą nas łączyć, nie będą nas dzielić, wprost przeciwnie, będą tworzyć pewną solidarność, pewną współodpowiedzialność za siebie, za innych. I niech temu te święto, święto flagi państwowej, święto flagi polskiej, święto flagi biało-czerwonej, niech temu działaniu w dobie pandemii służy. Drodzy Państwo, zapraszam do obejrzenia symbolicznego wciągnięcia flagi na maszt przy Urzędzie Starostwa Powiatowego w Oławie.
Wciągnięcia dokonają funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Oławie. Wszystkich Was raz jeszcze zapraszam do udziału w tym wydarzeniu, symbolicznego udziału w tym wydarzeniu u siebie. U siebie w domu, u siebie na ogrodzie, na działce, na balkonie. Wszyscy stańmy pod biało-czerwonymi barwami. Zapraszam.